Czy to najlepszy iPhone w historii? No, na pewno tak, zdaniem Tima Cooka. Ja być może zdanie będę miał nieco inne. Oto recenzja iPhone'a 15 Pro Max po dobrych paru miesiącach użytkowania, więc wszystkie, nawet te mało znane wady, ale i zalety Wam dzisiaj wyłożę. Także oglądajcie najnowszy odcinek na kanale Technostrefa. Ci, którzy śledzą kanał na bieżąco, a do czego serdecznie zachęcam, możecie zostawić subskrypcję, będę bardzo wdzięczny, bo dobijamy do miliona wspólnie, to nasz wspólny cel, kamień milowy do osiągnięcia. Natomiast ci, którzy śledzą, którzy już subskrybują, wiedzą, że moim zdaniem najlepszym iPhone'em jak do tej pory w historii był iPhone 13 Pro. No i czy 15 Pro jest w stanie ten tytuł mu odebrać? Na to pytanie odpowiem pod koniec tego filmu, także oglądajcie do końca, żeby się przekonać. Niewątpliwie trzeba przyznać, że Apple w końcu wzięło się w garść i tegoroczne modele iPhone'ów w końcu mogą konkurować z androidowymi ultraflagowcami i innymi smartfonami pod każdym względem. No bo zmian jest całkiem sporo w tych najnowszych modelach, a najważniejszym jest port USB-C. To właściwie oznacza, że w zasadzie wszystkich poprzednich iPhone'ów na dzień dzisiejszy już nie opłaca się kupować, no bo po co mieć iPhone'a z Lightning, skoro można mieć iPhone'a z USB-C? Nie wiem, czy się ze mną zgadzacie, ale możecie napisać właśnie swoją opinię w komentarzu. Ale o tym, co te zmiany wnoszą i co daje to USB-C w iPhone'ach, opowiadałem już w kilku innych odcinkach, także tam Was odsyłam. Dzisiaj skupię się na mojej opinii dotyczącej tego telefonu. W tegorocznych modelach Pro zmienił się także korpus telefonu. Jest to połączenie tytanu klasy 5 oraz aluminium, dzięki czemu te telefony teoretycznie mają być wytrzymalsze, ale są też odczuwalnie lżejsze, bo ważą o 19 gramów mniej względem analogicznych modeli z serii 14. Co więcej, w końcu mają też łagodniejsze krawędzie, więc no po prostu dużo lepiej leżą w dłoni, przyjemniej, lepiej je się trzyma, ale tak naprawdę jeżeli nosicie etui, to zmian większych nie będziecie odczuwać, tylko jeżeli trzymacie te telefony bez futerału. Dlaczego mówię, że teoretycznie smartfony powinny być wytrzymalsze? No dlatego, że dużo testów w internecie pokazuje, że wcale tak do końca nie jest. To znaczy mój telefon się nie rozbił, próbowałem go nawet w taki sposób złamać, ale też się nie rozbił, nie złamał. Mimo wszystko jednak nastąpiła pewna zmiana w konstrukcji, to znaczy ten korpus, a w zasadzie ten szkielet telefonu, który wcześniej był stalowy i był przytwierdzony do tego backplate'a, czyli do tylnej klapki, teraz tam już nie ma tego szkieletu, on jest w środku, on jest bardziej zakrywa baterię. Też zmienił się sposób w ogóle naprawiania iPhone'a i jego otwierania przez to. Krótko mówiąc, teoretycznie jest mniej wytrzymały, ale w praktyce bardziej. No i ja też potwierdzam, że po prostu on spadł mi wiele razy i nic się nie stało, ale tak samo było z iPhone'em 14 Pro Max, on również spadł mi naprawdę wiele razy. Wiele razy myślałem, że on już po prostu będzie rozbity, a jednak nie był. Ja Wam pokazywałem, jak wygląda ekran po roku użytkowania w iPhone 14 Pro Max. No i oczywiście on ma rysy. Moim zdaniem ten ekran jest w dobrym stanie, jak na to, żeby był używany bez żadnego zabezpieczenia. Wy pisaliście w komentarzach, że ten ekran wcale takiej dobrej kondycji nie jest. Natomiast ja muszę Wam powiedzieć, że już po kilku tak naprawdę dniach użytkowania pojawiły mi się ryski na iPhone 15 Pro Max. Również używam go, testuję go bez zabezpieczeń. Natomiast no nie jest ich jakoś dużo, ale są one dosyć zauważalne. Przy jednej z krawędzi widać je naprawdę mocno. A czy ekran będzie tak dobry również na upadki jak 14 Pro Max, który mi spadł naprawdę kilkadziesiąt razy, podejrzewam? To się okaże. A skoro już jesteśmy w temacie wykonania i zmian, to nie sposób nie wspomnieć o dużej zmianie względem poprzednich modeli Pro, a zatem przycisku, który daje szybki dostęp do dowolnej funkcji, przycisku czynności czy akcji, w zależności od tego, jak kto to tłumaczy, a ten, że zastąpił właśnie przełącznik trybu pracy dzwonka smartfona. No i ja muszę przyznać Wam się szczerze, że ja używam dalej tego przycisku dokładnie w taki sam sposób jak suwaka, czyli jako przełącznik trybu pracy dzwonka. Czy Wy używacie tego przycisku inaczej? Dajcie znać w komentarzu, jeżeli macie iPhone'a Pro, no bo ja zastosowania żadnego sensownego nie znalazłem. Przede wszystkim denerwuje mnie to, że nie można tutaj kilku zastosowań dać. Bo dlaczego? Dlaczego nie? Znacznie mniej wyczekiwany był procesor Apple A17 Pro, który zdaniem giganta z Cupertino ma być zdolny do uruchomienia gier, które dotychczas działały jedynie na PlayStation 5 albo konsolach Xbox. Mowa tutaj o takich tytułach jak Resident Evil Village, Death Stranding czy Assassin's Creed Mirage. No ja muszę przyznać szczerze, że odpaliliśmy jedną grę, czyli właśnie Residenta Evil. Podłączyliśmy iPhone'a do telewizora, no i gra działała, da się grać, ale iPhone się tak masakrycznie grzeje. W ogóle ten telefon się dość mocno grzeje, bardziej moim zdaniem niż poprzednik iPhone 14 Pro Max. Niemniej jednak da radę. Przetestowaliśmy trochę dłużej ten cały gaming, gramy trochę już tego Residenta, no i mamy kilka uwag. Po pierwsze, no jakość nie jest taka jak na konsolach, jest to po prostu gorsze. Po drugie, kiedy zwiększymy rozdzielczość, to są duże spadki FPS-ów co jakiś czas, szczególnie jeżeli iPhone po prostu nie ma podłączonego chłodzenia, no bo my tutaj, jak widzicie, podłączyliśmy chłodzenie wodne, no i wtedy te spadki FPS-ów się wyłączyło. Trzecia sprawa to smużenie, które pojawiało się, kiedy nie mieliśmy włączonego trybu gry, kiedy po prostu na telewizorze była wyższa latencja, wtedy pojawiało się smużenie, natomiast kiedy włączyliśmy ten tryb gry, no to tego smużenia nie ma. Jednakże iPhone to po prostu, przynajmniej na razie, nie jest konsola do gier, taka jak PlayStation czy Xbox. Pozytywnie zaskoczył mnie także nowy teleobiektyw z pięciokrotnym zbliżeniem optycznym, który jest dostępny tylko i wyłącznie w modelu iPhone 15 Pro Max. I co ważne, w tym roku też jest większa różnica pomiędzy 15 Pro Maxem a zwykłym 15 Pro, no bo właśnie ten teleobiektyw się różni. W zeszłym roku te miały dokładnie takie same parametry. Nie da się cały czas zrobić zdjęcia księżyca, tak jak można to zrobić za pomocą Samsunga Ultra. Tutaj takiej opcji nie ma. Da się faktycznie mocniej przybliżyć, bo 25 razy, no ale nie jest to 100 razy, jeżeli chodzi o zbliżenie cyfrowe, więc no cóż. Druga kwestia jest też taka, że o ile ten zoom jest fajny, to przybliżenie jest fajne, żeby robić różne szczegóły, które są w oddali, to jeżeli chodzi już o zdjęcia portretowe, to tak no nie do końca bym powiedział, że to jest przydatne. Te trzykrotne zbliżenie było takie naturalne, a to pięciokrotne to bardzo daleko trzeba odchodzić, żeby zdjęcie portretowe wykonać. Więc jeżeli ja robię zdjęcia portretowe, no to znacznie częściej wykorzystuję to dwukrotne wirtualne zbliżenie z tej matrycy głównej 48 megapikseli niż ten dedykowany pięciokrotny teleobiektyw. A jeżeli chodzi o zdjęcia portretowe, to tutaj moim zdaniem minus i to nie tylko jeżeli chodzi o iPhone'a 15 Pro Max, ale także o cały przekrój nowych iPhone'ów, ponieważ w najnowszym systemie iOS została dodana funkcjonalność, która jest dostępna zarówno na iPhone'ach Pro, jak i na tych zwykłych, czyli możliwość zamienienia dowolnego zdjęcia w portret, a także możliwość zamiany każdego zdjęcia portretowego w normalne zdjęcie bez rozmytego tła. A moim zdaniem to oznacza, że teraz te zdjęcia portretowe są jeszcze bardziej sztuczne, to znaczy, że ten efekt jest faktycznie bardzo nakładany w post i też w każdej chwili jest możliwość odwrócenia tego efektu. I do czego zmierzam? Do tego zmierzam, że moim zdaniem portrety wykonane najnowszym iPhone'em 15 Pro po prostu wyglądają słabo. Po prostu wyglądają nienaturalnie. Przynajmniej w mojej ocenie wyglądają gorzej względem poprzedniej generacji. Nie wiem, czy to jest tylko moje wrażenie, ale ja dochodzę do takiego wniosku, że właśnie przez te funkcje, czyli możliwość zmiany każdego zdjęcia w portret i na odwrót, coś tam nie do końca to oprogramowanie dobrze działa i bardzo sztucznie te zdjęcia wyglądają. Czy tak jest w rzeczywistości? No to pozostawiam już Wam do oceny, ale daję znać, że moim zdaniem tak jest. Więc krótko mówiąc, ja bardzo rzadko wykonuję portrety tym telefonem, praktycznie w ogóle nie wykonuję. Zwykłe zdjęcia są ok, a w razie jakbym chciał portret, no to zawsze mogę go zamienić wirtualnie w galerii. No jeżeli chodzi o pozostałe fotografie, no to i tak ten telefon już poprzedniej jego generacji robiły świetne zdjęcia, więc cały czas niezmiennie te zdjęcia są świetne, zarówno w dzień, jak i w nocy, pod różnymi kątami z różnych obiektywów. Oczywiście aparat ultra szerokokątny się za bardzo nie zmienił, nie poprawił, no i te zdjęcia cały czas no, troszeczkę odstają od tego zdjęcia, które można wykonać aparatem głównym, matrycą 48 megapikseli. Natomiast cały czas iPhone ma wszystkie te problemy, które miały poprzednie generacje, czyli przede wszystkim flary. Zdjęcia po zmroku często są po prostu zepsute przez sztuczne artefakty, które się na tych fotografiach pojawiają. To po pierwsze, a po drugie matryca 48 megapikseli i odległość ostrzenia cały czas to szwankuje, to znaczy nie można zrobić zdjęcia z bliska Normalną matrycą, głównym aparatem trzeba włączać ten specjalny tryb, który dodaje nam nieco z tego aparatu ultraszerokokątnego, żeby po prostu ta odległość ostrzenia była mniejsza. Moim zdaniem jest to słabe i że cały czas nie zostało to w jakiś sposób naprawione. No cóż, daję Wam taką informację tutaj, że jeżeli będziecie chcieli na przykład wykonać zdjęcie talerza, czy wykonać zdjęcie jakiejś kartki z bliska, to dużo lepiej jest to wykonać z przybliżenia dwukrotnego, czy nawet pięciokrotnego, niżeli z głównego aparatu, bo po prostu często zdjęcia wychodzą nieostre. Nie mogę tutaj nie wspomnieć o filmach, które są cały czas przefantastyczne, wyłączając filmy po zmroku, które łapią flary, bo to też nie tylko dotyczy fotografii, ale także filmów. Jest też ten Action Mode ultrastabilny, z którego ja osobiście nie korzystam, bo uważam, że jest bezużyteczny, bo niepotrzebnie nam zmniejsza kąt, kropuje nam pole widzenia, a sama wbudowana stabilizacja Sensor Shift w matryce jest na tyle dobra, że te wszystkie filmy wyglądają po prostu fantastycznie. Jeżeli chodzi o stabilizację, warto jeszcze cofnąć się do teleobiektywu z pięciokrotnym przybliżeniem, ponieważ został on pierwszy raz w historii iPhone'ów wyposażony w trójosiową stabilizację Sensor Shift, 3D Sensor Shift. Została tutaj umieszczona dlatego, że ten teleobiektyw naprawdę mocno przybliża i gdyby tej stabilizacji nie było, to wszystko by się po prostu ruszało, a dzięki temu wykonamy nie tylko ostre zdjęcie, ale również nagramy bardzo stabilne filmy za pomocą teleobiektywu. iPhone to zdecydowanie najlepszy smartfon do filmowania aktualnie dostępny na rynku. Ja przyznam szczerze, że nie widzę większej różnicy w zdjęciach wykonanych za pomocą iPhone'a 14 Pro Max a iPhone'em 15 Pro Max. Natomiast jest jedna znacząca różnica, która może być niewidoczna na pierwszy rzut oka. To znaczy domyślnie zdjęcia wykonywane za pomocą 15 są zapisywane w rozdzielczości 24 megapikseli. Czyli jest to dwukrotnie mniej niż nominalna rozdzielczość matrycy, a jednocześnie dwukrotnie więcej niż rozdzielczość, w której były zapisywane dotychczas zdjęcia ze wszystkich iPhone'ów, również z iPhone'a 14 Pro Max, który miał już tę matrycę 48 megapikseli. Tyczy się to tylko i wyłącznie zdjęć uchwyconych przez główny aparat 48 megapikseli. No i co nam to gwarantuje? To, że kiedy te zdjęcia są zapisane, mamy znacznie więcej szczegółów, nie tylko w stosunku do poprzedniej generacji, ale także w stosunku do całej konkurencji, która zazwyczaj właśnie stawia na 12-megapikselowe fotografie lub 12,5 megapikselowe w przypadku tych wielkich matryc ponad 100 megapikseli. Niemniej jednak, jeżeli myślicie, że te zdjęcia dużo więcej ważą, to spokojnie. Są zapisywane w wydajnym formacie, który zwiększa ich rozmiar tylko albo aż o 50%, dzięki czemu nie zajmują naprawdę znacznie więcej pamięci w stosunku do 12-megapikselowych fotek. I teraz, czy ja widzę jakąś różnicę na pierwszy rzut oka, otwierając te fotografie na telefonie? No być może są trochę lepsze, ale myślę, że znacznie większą różnicę będziecie widzieć, kiedy będziecie te Fotografie odtwarzać, oglądać na telewizorze, na monitorze, na komputerze, kiedy po prostu będą większe. Wtedy będzie widać, myślę, 1 do 1 większą różnicę. Natomiast kiedy przeglądacie mimo wszystko na dużym, ale nie aż na tak dużym ekranie telefonu, to ta różnica nie powinna być aż tak zauważalna. Jest też możliwość robienia zdjęć w formacie RAW i to jeszcze bardziej zaawansowanych niż do tej pory. Mi się udało kilka takich fotek wykonać, bo potrzebowałem kilka razy po prostu użyć iPhone'a jako aparatu i fajnie, że ta możliwość jest, ale tak samo podobnie jest w Samsungu, więc warto zwrócić uwagę, że taka opcja jest, ale nie jest to nic wyjątkowego na tle całego rynku. Dla mnie dosyć dużą zaletą iPhone'a jest złącze USB-C, więc jeszcze raz do niego wrócę, że jest to super zaleta. Możemy teraz po prostu ładować dowolnym przewodem, a może raczej tym samym przewodem, którym ładujemy wszystkie inne urządzenia nas otaczające, jak laptop, słuchawki i tak dalej. No i mamy tutaj w przypadku tylko i wyłącznie iPhone'ów Pro możliwość przesyłania danych z prędkością do 10 gigabajtów na sekundę, bo mamy tutaj USB 3, tam którejś wersji, bo oni to wszystko pozmieniali, żeby człowiek się nie mógł połapać, jaka to jest konkretnie wersja. W każdym razie to szybkie USB, w zwykłym iPhone'ie 15 tego szybkiego USB nie ma. No i USB-C daje nam także bardzo szerokie możliwości, jeżeli chodzi o podłączanie akcesoriów, bo do iPhone'a możemy teraz z łatwością podłączyć mikrofony bezprzewodowe, dyski, pendrive'y, monitory, telewizory, czytniki kart pamięci i inne rzeczy, no bo mamy to uniwersalne złącze. Niestety nie wiąże się to z przyspieszeniem prędkości ładowania, chociaż mi osobiście się wydaje, że mimo wszystko ten iPhone się minimalnie szybciej ładuje niż 14, ale to jest tylko takie moje bardzo niepoparte żadnymi dowodami naukowymi wrażenie. Możecie dać znać, co Wy o tym uważacie. Natomiast generalnie, jeżeli chodzi o baterię, no nie jestem do końca zadowolony. Ten smartfon się potrafi rozładować poniżej 20%, kiedy intensywnie się z niego korzysta. Natomiast no oczywiście nie jest aż tak źle w cudzysłowie jak bo miałem też możliwość porównania czasu pracy na baterii No to przy podobnie intensywnym użytkowaniu zwykłą 15 trzeba było dwa razy doładowywać w ciągu dnia, kiedy ten smartfon miał jeszcze około 50% naładowania baterii.
Z małą 15 Pro. Z małą 15 Pro. Pro.
Więc bateria jest znacznie wydajniejsza niż w mniejszym smartfonie, ale nadal nie jest to taki telefon, który można po prostu wziąć, robić z nim wszystko i liczyć na to, że nie będzie po prostu rozładowany. Takie testy syntetyczne wskazują na to, że iPhone 15 Pro, ten mniejszy, może na jednym ładowaniu działać nawet do 7 godzin na ekranie, cały czas z włączonym Always on Display i z włączonym odświeżaniem 120 Hz.
Więc jak na stosunkowo mały smartfon to jest świetny wynik, ale pamiętajcie, że kiedy dochodzi do tego obciążenie, kiedy dochodzi do tego praca na różnych aplikacjach, to już tak kolorowo może nie być. Z kolei, jeżeli chodzi o podobne testy i iPhone'a 15 Pro Max, to jest to wynik o 2 godziny dłuższy, czyli 9 godzin. No i jak Wam już wcześniej mówiłem, wielu użytkowników zgłasza też problem z przegrzewaniem się telefonu i ja również tego doświadczyłem, że ten telefon naprawdę dość mocno potrafił się nagrzać, natomiast tylko i wyłącznie przy dość intensywnym użytkowaniu, przy włączeniu gry na telewizorze, tej gry Resident Evil, czy też przy ładowaniu od bardzo małego procentu naładowania, to wtedy ten telefon potrafi się dość mocno nagrzać, ale to nie jest tak, że on cały czas jest nagrzany, czasami wystarczy go włączyć i wyłączyć i już wraca do normalnego trybu. Niezmiennie na pokładzie jest też świetny ekran z dynamiczną wyspą, która moim zdaniem jest kompletnie bezużyteczna i totalnie z niej nie korzystam. Czasami być może tylko jak jestem gdzieś na lotnisku i status po prostu lotu mi się wyświetla, ile jeszcze zostało, to w zasadzie jest jedyne zastosowanie.
I jest jeszcze drugie zastosowanie, czyli taki swego rodzaju multitasking, kiedy jadę autem, słucham muzyki, na dynamicznej wyspie wyświetla mi się odtwarzacz muzyki, to obok pojawia się ta dodatkowa ikonka w kółku i są to mapy i zawsze bardzo szybko można do aplikacji Google Map na przykład wrócić, więc to faktycznie przyspiesza nieco pracę niż otwieranie całego menu multitaskingu, czyli wielu aplikacji.
Cały czas też nie naprawiono tego, że trzeba tę wyspę przytrzymać, żeby otworzyć aplet dynamicznej wyspy, a nie kliknąć. Kiedy klikniemy, to nas przenosi do aplikacji, co jest bez sensu. Natomiast ekran cały czas świetny, ekran OLEDowy z Always on Display tylko w modelach Pro, 120 Hz, ProMotion funkcja, więc jest super płynny, no i przede wszystkim jasność 2000 nitów w szczycie, która sprawia, że jest on super czytelny w każdych warunkach, no i przede wszystkim, że bardzo dobrze się na nim ogląda różnego rodzaju treści, także te w specjalnych trybach jak HDR czy Dolby Vision. Premiera całej serii 15 naprawdę przyniosła wiele istotnych zmian i jak na Apple'a to aż naprawdę bardzo dużo tych zmian, bo jest nowy materiał wykonania korpusu Tytan, nowy teleobiektyw tylko w iPhone'ie 15 Pro Max, USB-C w końcu, nowy Action Button również tylko w iPhone'ach Pro, no i kilka nowości w oprogramowaniu. Zmianom, i to na plus, uległy także polskie ceny. iPhone 15 Pro 128 GB kosztuje na start o 500 zł mniej od swojego poprzednika, czyli 5999 zł. Natomiast 15 Pro Max kosztuje 7199 zł, czyli tyle samo co rok temu, ale bazowo ma teraz więcej pamięci, bo 256 GB. Dla mnie smartfonem roku bezapelacyjnie jest iPhone 15. Ten zwykły model. To jest naprawdę super telefon, szczególnie teraz z USB-C i androidowi konkurenci będą się naprawdę musieli mocno postarać, żeby z tym telefonem Wygrać, bo moim zdaniem i co pokazują wyniki sprzedaży, jest to naprawdę hit, hit hitów. Ale my rozmawiamy o wersji Pro. Czy jestem w stanie polecić iPhone'a 15 Pro? No tak, pod względem takim, że jeżeli szukacie iPhone'a Pro, no to tylko 15 Pro, no bo po co co innego brać, skoro wszystko inne ma Lightninga, a tu jest USB-C. To jest mój argument numer jeden. Drugi argument jest taki, że cały czas ten telefon nie jest pozbawiony wad, nie jest pozbawiony minusów, które już się ciągną od kilku poprzednich generacji, jak na przykład problemy z ostrzeniem w aparacie, problemy z flarami w aparacie, w filmach i zdjęciach, czy dynamiczna wyspa, jej sterowanie i sposób sterowania dynamiczną wyspą, który mi się osobiście nie podoba, jest niewygodny. No i moim zdaniem ten Action Button tak naprawdę zmiana bardzo neutralna, bo ja go cały czas używam dokładnie tak samo jak suwaka. Więc jeżeli te wszystkie rzeczy bierzecie pod uwagę i się z nimi zgadzacie albo po prostu nie macie z tym problemu, to jak najbardziej bierzcie ten telefon, bo to jest smartfon ze świetną baterią, świetnymi aparatami, prócz tych małych wad, o których mówiłem, no super ekranem, wiadomo, no i USB-C i tak dalej, i tak dalej. Tymi możliwościami, które to daje, co nie będziemy się podniecać, bo Android ma to od lat. Ale pewnie czekacie na odpowiedź na to pytanie, które postawiłem na początku odcinka. No, to pytanie, czyli czy iPhone 15 Pro Max czy 14 Pro Max, to już odpowiedziałem zdecydowanie 15 Pro. 14 może już odejść do lamusa, głównie ze względu na port Lightning. Ale czy jestem w stanie powiedzieć, że najlepszym iPhone'em w historii jest iPhone 15 Pro? Czy odbierze ten tytuł iPhone'owi 13 Pro? Nie, nie, nie i jeszcze raz nie. Moim zdaniem iPhone 13 Pro był naprawdę solidny, był dopracowany pod niemal każdym względem. No, oprócz też flar, które się zdarzały w iPhone 13 Pro. Ale był dopracowany, był to produkt gotowy, był to produkt taki, który można powiedzieć, że go wypuszczamy i on działa po prostu. Więc zakładając, że takim pierwowzorem dla 13 Pro była 11 Pro, czyli za dwie generacje ten telefon był naprawdę idealnie dopracowany, no to myślę, że iPhone 16 Pro już może odebrać ten tytuł. No bo pierwszym telefonem z aparatem 48 megapikseli był iPhone 14 Pro, 15 Pro jest tym kolejną, drugą wersją, no to może ta jeszcze jedna generacja, jeszcze kolejna generacja w końcu ten tytuł odbierze. Nie wiem. Takie jest moje zdanie. Dajcie znać w komentarzu, co Wy o tym wszystkim sądzicie. A w opisie tego filmu znajdziecie link do rankingu smartfonów aktualizowanego co miesiąc najlepszego, największego i najbardziej autentycznego i solidnego zestawienia smartfonów w polskim internecie. Jak tam wejdziecie, kiedy szukacie smartfona dla siebie albo dla waszej drugiej połówki czy kogokolwiek innego, to tam smartfona znajdziecie. Daję Wam na to gwarancję. Tymczasem sprawdź inny nasz film tutaj, a ja dziękuję Ci serdecznie za uwagę i do zobaczenia kolejnym razem. Pa, pa!